Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was moi drodzy już w kolejnym odcinku Zagrajmy w grę pod tytułem Mount and Blade Warband, bez żadnych oczywiście modyfikacji. Witam was, mamy dzień drugi przygód naszego Wajserracego. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się, moi drodzy, spodobał, a my dzisiaj cóż, dzisiaj będziemy wykonywali dalej zadanko związane z tym kupcem i pomalutku będziemy już obie- obierali strategię prowadzenia rozwoju naszej postaci, ponieważ już dochodzimy do tego czasu, gdzie trzeba będzie już jakąś wybrać daną ścieżkę dla naszej postaci i pomalutku będziemy się kreowali w stosunku do danej frakcji, ponieważ będę chciał już pomalutku jakieś pierwsze też zadanka wykonywać dla frakcji, ale to jeszcze nie teraz. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale dalej wykonujemy zadanie sobie z kupcem. Zobaczmy tylko... Aha, widzę, że musimy posprzedawać sobie materiały, które zdobyliśmy podczas bitw. Jak to wygląda? Jeszcze nasz oddział. Nasz oddział widzę, że funkcjonuje ładnie. Leveli żadnych nie mamy. Dobrze, zobaczmy. Tak, zaatakowaliśmy ostatnio właśnie tą kryjówkę bandytów. Udało nam się ich pokonać i teraz mamy po prostu wrócić do Praven i kupiec nam wręczy nagrodę naszą zasłużoną. Więc chodźmy do tej tawerny czym prędzej. I przywitajmy pana kupca z Praven. Cóż, mój brat dotarł bezpiecznie do domu. Nie wiem dokładnie, co mam z nim zrobić. Może wyślę go na jakiś kalarydyjski uniwersytet. Jeśli wtedy ktoś da mu po łbie w ulicznej bójce, nikt nie powie, że to moja wina. Ale to już nie twój problem. Oto reszta nagrody zasłużonej. Pieniądze bardzo się przydadzą, a ja cieszę się, że udało mi się pomóc. Dobrze, a teraz interesuje cię zarobienie kolejnej sumki. Możliwe, czego ci trzeba. Pamiętasz, jak mówiłem, że bandyci mają w środku, w środku sojusznika? Chyba wiem kogo, kapitana straży. Kilka miesięcy temu ten właśnie kapitan, ujrzawszy ile my, kupcy, zarabiamy na karawanach, postanowił sfinansować własną za pożyczone pieniądze. Niestety, jak wielu nowych w tym interesie, nie wiedział, że wielkie zyski to również wielkie ryzyko. Utopił większość funduszy w najdroższych dobrach. Oczywiście jego karawanę napadnięto i złupiono, a on sam stracił wszystko. E, najwyraźniej, aby powetować sobie straty, nasz kapitan zszedł na drogę występku. Pewnie w obliczu zadłużenia i finansowej ruiny uczyniłbym to samo. Każdy dobry kapitan straży płaci kilku złodziejom i rabusiom, którzy dzięki temu donoszą na pozostałych. Ale nasz kapitan zatru- zatrudnia już całą zgraję, sprowadza ich do miasta, pozwala na wszelkie wybryki i bierze część z ich zysków. Zapewne doszły ci opowieści o kłusownikach, co stali się królewskimi leśniczymi. Cóż, w Karladii zazwyczaj to leśniczy prędzej zostaje kłusownikiem. Na szczęście zostaje jeszcze kilku odważnych, uczciwych członków straży, którzy powiedzieli mi o jego niecnych występkach. Eee, Okej, dobra, ja tutaj dalej nie będę czytał, bo się zanudzimy w tym materiale. Eee, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o to zadanko, z tego co pamiętam, troszeczkę przez mgłę to pamiętam, e, ale tutaj po prostu, jak już na samym początku czytałem wam, ma, tutaj jest jeden ze szpiegów. E, I tutaj po prostu jest szykowany atak na to miasto, e, więc myślę, że Zróbmy to zadanko i, i prowadzimy jego ludzi. Dobrze, damy im zdam, znać, no i opuszczamy tawernę, wychodzimy na ulicę. Na rogu stoi grupka nerwowych młodych ludzi. Widzisz, że pod ubraniem chowają sztylety i pałki. Kiedy przychodzisz, widzisz w ich spojrzeniach mieszaninę strachu, niepokoju i dumy. Modląc się o to, by twoich wrogów niezalarmowanych ta grupa spiskowców po raz ostatni sprowadza swoją broń. I przygotowujesz się do akcji. No i tak, tutaj właśnie będziemy mieli pierwszą walkę. Tutaj jak widzicie, po naszej stronie są mieszkańcy, jest ten kupiec Praven, no i mamy tutaj tych kilku strażników, o których była mowa. No i moi drodzy, nadchodzą bandyci, którzy atakują to miasto. Tutaj chyba raczej damy sobie radę bez żadnych większych problemów, tak mam, mam nadzieję przynajmniej, chociaż tutaj widzę, że dość spory wpierdziel dostają, ale spokojnie, proszę państwa, Wajserracy tutaj rzuca swoimi sztyletami. Problem jest w tym, w tej misji taki również, że niestety nie mamy mapy dostępnej i też nie wiadomo, w jakich uliczkach oni konkretnie się chowają, ale tych bandytów też, jak możecie zauważyć, nie jest jakoś szczególnie dużo. Pięknie, Wajserracy za... O kurczę, w sumie oni nawet strażników zabijają. Ha. Dobra, okej, no na szczęście Wajserracy jest na straży. Wszystko ładnie pilnuje. O. Widzę, że swadiańscy piechurzy też sobie dają radę. Dokładnie tak. No, bo ja, ja pomalutku będę również robił ankietę, szykował, jeżeli chodzi o tą serię, ponieważ to wy również tutaj zadecydujecie w tej serii, do jakiej frakcji mam się dołączyć, czy to mają być Nordowie, Kergici, czy, czy może Swadia, czy Saranidzi, czy Vagierovie. To już wy zadecydujecie, jak przygody naszego Wajserracego się po... potoczą w tej naszej pięknej serii. Okej, no troszeczkę tych bandytów jest. Nie ma co ukrywać. On strzela do mnie z łuku, zaraz jak mi headshota walnie, to będzie dosyć niezręcznie. No i dobra. Wszystko? Chyba wszystko. No i za tak proste zadanko właśnie dostaniemy sto kolejnych denarów, więc myślę, że jak najbardziej zadanko opłacalne. O, i nie mogło zabraknąć kichnięcia. Z reguły jak kicham w drugim materiale, jeżeli chodzi o jakąś serię, no to staje się tak, że seria jest zazwyczaj dobrze oglądana i będzie dużo wyświetleń. Zobaczymy, czy ta przepowiednia będzie dobra w sumie. <laughs> Okej. Dobra robota. Widziałem, jak pada przed tobą co najmniej trzech wrogów. Walcz tak dalej, a będą o tobie mówić w całej krainie. Niestety dziesięciu moich ludzi zostało rannych, muszę ich opatrzyć. Wkrótce każdy łotr się dowie, że Wajserracy nie zna litości. Dokładnie tak. Dokładnie tak. A czemu nie dostałem nagrody? Aha, bo chyba... Uuu, okej. Hmm. Chyba troszeczkę zepsułem. Chyba że na początku dostałem nagrodę, już nie wiem w sumie ile mam pieniążków. pięćset pięćdziesiąt jeden denarów. Chyba na początku dostałem te sto denarów, nie jestem pewien. No dobrze, no nieważne. W każdym razie Weźmy tutaj teraz, pójdźmy do tego handlarza, no i posprzedajmy te rzeczy. Kamienie są warte jeden denar, więc w zasadzie e, tutaj w krainie Karladii, jak widzicie, można bardzo łatwo zarobić, wystarczy zbierać kamienie i w zasadzie nazbierałoby się ze dwadzieścia kilo i by się miało dwadzieścia denarów w kieszeni, więc myślę, że całkiem opłacalny też to jest biznes. E, dobra, z samej broni dostajemy sto dwanaście denarów, bardzo fajnie. Teraz pójdźmy do handlarza z towarami, no i temu sprzedamy te narzędzia trzysta pięćdziesiąt dwa denary. sześćset sześćdziesiąt trzy denary mamy na chwilę obecną, bardzo, bardzo fajnie. Okej. No dobrze, sześćset sześćdziesiąt trzy denary. Już za tą sumkę można by tutaj troszeczkę nazbierać większą armię. I zrobimy takie myk, że pojedziemy na ziemię nordyckie, ponieważ to Nordowie opierają się na super piechocie. Jedną w zasadzie z najlepszych piechot oni mają, więc pójdziemy do Nordów. Co prawda u Nordów może być troszeczkę ciężko, ponieważ oni tam mają bandytów i barbarzyńców bardzo mocno opancerzonych i to są tacy bandyci już naprawdę dosyć silni, więc mam nadzieję, że nie będziemy mieli styczności z tymi silnymi bandytami, no bo... No bo nie chcemy, nie chcemy spotkać takich osób. Też zbytnio nie będę tutaj czasu przyspieszał, ponieważ właśnie boję się, że wbiegnę w jakiś oddział bandytów, więc to będzie taka dosyć powolna, klimatyczna seria wieczorkami, żebyście mogli się, moi drodzy, rozluźnić, no i spędzić miło czas przy, przy tej serii. <clears throat> Dokładnie tak. No, więc będziemy już jakieś też, jak już mówiłem, ubierali cele dla naszej postaci pierwsze. Na pewno by wypadało teraz tak, przede wszystkim nazbierać o wiele większą armię, tak przynajmniej ze trzydziestu ludzi bym chciał nazbierać w tym odcinku, bo mogę mieć czterdziestu ośmiu ludzi, tak, przynajmniej ze trzydziestu rekrutów bym chciał nazbierać i bym chciał, oho, czy oni mnie złapią? Oni mnie chyba złapią, a może jednak nie. No właśnie, o tym mówię, tutaj na, u Nordów zawsze jest pełno dezerterów i pełno różnego rodzaju bandytów silnych, więc musimy na nich uważać, ale jak już mówiłem, będę chciał przynajmniej ze trzydziestu ludzi uzbierać, z takiego powodu, że chciałbym już jakieś pierwsze większe bitwy mieć na swoim koncie. No i oczywiście bym chciał swoją postać wylewelować na większy poziom, ponieważ na chwilę obecną mamy dopiero pierwszy poziom, więc no jesteśmy, jesteśmy w zasadzie nikim. Jesteśmy w zasadzie nikim na ten moment, więc no level, level i jeszcze raz level, więc musimy tutaj nazbierać większą armię, żeby móc konkurować już z jakimiś większymi grupami bandytów, żeby ładnie nam tutaj się doświadczenie sypało. No więc pozaliczamy sobie tutaj tych kilka wiosek nordyckich. W zasadzie zaraz też zajedziemy do Wagierów. Myślę, że tak, że do Wagierów też sobie zajedziemy. I kilku wagierskich ludzi weźmiemy. Na pewno na samym początku gry, no jak widzicie, będę robił armię taką bardziej mieszaną. Nie będę się opierał na armii jakiejś tam danej frakcji, tylko właśnie będzie to bardziej mieszane z tego powodu, że, że chcę, żeby to była jakaś tam pewna uniwersalność.
No mój Boże, te muzyki genialne. Jezus Maria, jak mi brakowało Mount and Blade'a, tak szczerze mówiąc. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale już ponad dwa tysiące pięćset godzin przegrałem w tą grę. I, i dalej w nią gram. To jest, nie wiem, ta gra mnie jakoś tak wciągnęła. Mam nadzieję, że Mount and Blade Bannerlord będzie miał tak samo dobry klimacik. Mam nadzieję, że też, też na to liczycie, bo no naprawdę bardzo, bardzo fajnie e, spędziłem ten czas przy Warbandzie. Mam nadzieję, że tak samo będzie właśnie przy Bannerlordzie. Oby. Oby. Dobrze, dwudziestu siedmiu ludzi mamy, bardzo fajnie. Jedziemy jeszcze do tej wioski i zajdziemy sobie do tamtej wioski, do Mazen i myślę, że już stoczymy naszą pierwszą bitwę z bandytami, taką samodzielną. Wcześniej mieliśmy bitwę, ale to były bitwy z e, zadania. Ja nie wiem, o co chodziło, mi się wydaje, że ten kupiec jeszcze dawał jakieś inne zadania, byłbym w stanie w sumie przysiąść. E, mi się wydaje, że chyba troszeczkę za mało tych strażników pozabijałem i on się obraził na mnie, albo obraził się w ten sposób, że po prostu za dużo jego ludzi po, u, ucierpiało, bo on tam mówił, że bardzo musi teraz dużo ludzi e, ucieka chyba przed tym kolesiem, tak, goni go. Zobaczcie, ten w ogóle Wagier ma o wiele mniej jednostek, ale wychodzi na to, że ma o wiele, o wiele bardziej doświadczone. I, i ten Nord się boi, to jest ciekawie. No, czyli co, Vagierovie wychodzi na to, że wygrywają w wojnie póki co? No, wygląda to ciekawie. Wygląda to ciekawie. Też oni na razie, jak widzicie, nie mają dużo ludzi, oni mają po czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, e, ale z biegiem czasu oni będą sobie coraz to bardziej armię uzupełniać, pewnie będą mieli coraz to większe jednostki. Tak samo jak nasza postać. No i dobrze, moi drodzy, trzydzieści cztery osoby mamy w oddziale, ośmiu mamy wigierskich rekrutów, osiemnastu nordyckich, kilku mamy tutaj już doświadczonych ludzi od Swadii, bardzo fajnie. Dobrze, to teraz wrócimy na tereny właśnie Swadii i pójdziemy polować na pierwsze jednostki bandytów. Zróbmy sobie również sejwika. O nie, zamek jest Ismirala, czyli wagierski zamek jest pod oblężeniem, czyli Nordowie tu chyba oblegają, a raczej próbują. Tak, jest bitwa, zobaczcie. I Nordowie, Nordowie wygrywają w tej bitwie. Tak, pokonają Bojara Nalderę. Ha! O kurczę, czyli już... Czekajcie, który my mamy dzień? My, moi drodzy, mamy dzień czwarty i wychodzi na to, że dnia czwartego Nordowie rozpoczęli oblężenie i w ciągu tygodnia zdobędą pierwszy zamek. No to jest coś niesamowitego, chociaż nie, czekajcie, król się wkurzył, dwustu ludzi biegnie. No na razie tylko tak duże bitwy to możemy niestety podziwiać, ale zobaczymy, do kogo się dołączymy, do kogo wy również bierzecie. Tak myślę, że mniej więcej w e, szóstym, siódmym odcinku zrobię właśnie ankietę, do kogo my się dołączymy, a póki co na razie od tego szóstego, siódmego odcinka, jak już mówiłem, skupimy się na naszej postaci, na wyekspieniu jej i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, zobaczymy.
Na razie to musimy znaleźć grupki bandytów, a póki co e, mamy z tym problemy pewne. Ale to zawsze, nie wiem czy zauważyliście, ale zawsze w Mount and Blade'zie było tak, że yy, kiedy ma się mało jednostek, to jest pełno bandytów, którzy cię gonią, chcą cię zabić, chcą cię ograbić i chcą cię zgwałcić. A gdy już masz troszeczkę większy oddział, to nagle ci wszyscy bandyci gdzieś się chowają po lasach albo znikają gdzieś w swoich kryjówkach yy, i, i nie ma jak ich złapać. To jest takie troszeczkę yy, problematyczne zawsze, ale mamy obóz bandytów z lasu, no i super. O, i tu jest bardzo dużo tych bandytów, zaatakujmy ich w zasadzie, tylko czy my damy radę? O, tam się inne oddziały dołączyły. Eee, no ale cóż, pełen mieszek wyczułam nosem na kilometr. Myślę, że chyba trochę ci za ciężko, co? Nie dostaniesz niczego poza zimną stalą, bydlaku. Okej, trzydzieści, a nie, tam ci się nie dołączyli. trzydziestu czterech do siedemnastu, myślę, że powinno nam się udać. Eee, myślę, że powinno nam się jakoś udać. No zobaczcie, no już oddział całkiem zaczyna się tutaj nam przedstawiać ładnie. Całkiem ładnie, okej. Dobra, powydajmy sobie troszeczkę tutaj rozkazów. Chodźcie na razie za mną, panowie. Tutaj mamy idealne wzgórze, to jest piękna pozycja, piękna pozycja. Więc chodźcie, ustawimy się w linii. O Jezus Maria, tylko że oni mają... Nie, dobra, panowie, szarżujcie, bo to są łucznicy. <laughs> To są łucznicy. Oni nas tutaj rozstrzelają. A my mamy kamienie, bo my, kurczę, nie mamy doświadczonego oddziału. To jest najgorsze. Dobra, Wajserracy, rzucaj w nich swoimi sztyletami. Nie trafiasz. Dostał za zero obrażeń. O mój Boże. Cztery obrażenia. Powiem wam, że te sztylety są słabe dosyć. Dwa punkty. Oła, dobra, nie. Bierzemy nasz miecz wykuty w naszej kuźni rodzinnej i zawalczmy z nimi. Okej, no dajemy jakoś tam radę, tylko że straty, jak widzicie, mamy duże. O, jednak rzeczywiście chyba yy, w tą medycynę pola walki przydałoby się zainwestować, no bo no bo troszeczkę jednostek nam ginie, to nie podlega żadnej dyskusji. No, ale udało nam się bardzo ładnie. siedemnastu bandytów wytępiliśmy, jakieś tam doświadczenia dostaniemy. Eee, czterech aż zginęło. No straty spore są dosyć, ale bierzemy więźniów, pojmiemy ich. Eee, Niestety pancerza lepszego nie mamy na chwilę obecną, ale sprzedamy to. Buciki trzynaście, buciki też gorsze. Eee, siekiera, a oni właśnie mieli... O, nie mają broni miotanej niestety. No cóż, mówi się trudno, żyje się dalej. Nic na to nie poradzimy, mamy w każdym bądź razie oddział do awansu. Siedmiu mamy piechurów już wigierskich, super. E, I mamy teraz tak, e, nordyckich jednostek aż dziesięć. Zróbmy tak, że pięć weźmiemy piechurów i pięć myśliwych. Myśliwi nordyccy są fajni, jest to bardzo fajna pierwsza jednostka właśnie dystansowa u nich, która fajnie daje sobie radę. No i również nasz Wajserracy, moi drodzy, zdobył poziom. Nasz piękny Wajserracy, który wygląda jak z nizin społecznych, ale to, to do czasu. Kiedyś będziemy pięknym lordem, pięknym, wspaniałym lordem, kiedyś będziemy w jakiejś frakcji. Dobrze, w co my zainwestujemy? No na pewno charyzma bardzo mnie kusi, ale chyba pójdę sobie jeszcze jeden punkcik w inteligencję i pójdę sobie w tą chirurgię, żeby mi tak dużo nosek nie ginęło, no bo to jednak jest dosyć widoczne mocno. Idziemy oczywiście dalej w broń jednoręczną, bardzo fajnie. E...
No i dobra, pójdźmy jeszcze, zawalczymy sobie z kolejnymi bandytami. Tylko pytanie, czy ja ich złapię. No chyba nie. Dobra, idziemy od razu do obozu bandytów. Okej, zobaczmy, jak ten obóz nam się przedstawia. To jest dokładnie taki sam obóz, tak jak poprzednio. Tylko że ja troszeczkę, jak widzicie, mam już mniej życia, więc będę musiał uważać. Mamy, widzę, że nordyckiego rekruta z siekierą dwuręczną ogromną, jak ciachnie wroga, to ino raz w pół go przetnie i będzie. Okej. No gdzieś tam strzelają, na razie ich jeszcze nie widzimy. No tutaj, tutaj spróbuję z tego wzgórza jakoś. A tutaj jest jeden na wzgórzu, okej. Czy ja biegnąc trafię? O, <laughs> w głowę dostał. No, zabiję go, no, no nie miał szans. Mówię, nawet i nordyccy rekruci, jak widzicie, mają te bronie, te ogromne siekiery dwuręczne. Oni są tak potężni, to jest pierwsza poziomowa jednostka, to jest taka potęga, że, że no mówię, no Nordowie już od samego początku mają naprawdę bardzo e, dobrą piechotę, bardzo wyrafinowaną przede wszystkim, skupioną w sile i no i jest to jednak piechota, która robi robotę. Dobra, spróbujmy tego zgładzić. Okej, pięknie, Wajserracy zabił. osiemdziesiąty czwarty poziom mamy e, broni jednoręcznej. Kolejny poziom to sobie wydamy właśnie w broń miotaną, tylko mam nadzieję, że ja nie zapomnę. Obym. Obym nie zapomniał. Tam jest jakiś bandyta. Czy to będzie łucznik? Chyba będzie łucznik. Nie, rzuca, ch- chyba kamieniami nas rzuca. <clears throat> Okej, to przynajmniej nam żadnego problemu nie powinien tym, nie powinien on tymi kamieniami sprawić. Pięknie. <laughs> Robimy zawody, kto wygra. No raczej on z kamieniami nie ma szans zbytnio. O mój Boże, dawaj Wajserracy, come on! Zabij dziada rudego. O mój Boże, już nie masz, kurde, zmarnowałeś wszystkie sztylety. O nie, jeszcze zabrał doświadczenie. Najgorzej. No dobra. Okej, mieli masło, super, czyli nie muszę kupować jedzonka. Albo już w zasadzie w moim oddziale zaczęło jedzonka brakować, ale mieli tutaj jedzenie. Kosze z jabłkami i tak dalej. I oliwki nawet mieli. Okej, super. To nie muszę wydać denarów na, na jedzenie teraz, ale fajnie. E, Okej. Zbroi niestety lepszej tutaj nie mieli żadnej. E, ale mieli za to lepsze kaptury szesnaście osiemnaście e, do obrony, super. Nic jak tylko brać. Okej, no i więcej rzeczy nie mogę wziąć. Dobrze, no to musimy zajechać do jakiegoś tam handlarza znowu, do miasta większego. Okej. Mm, a niech będzie myśliwy. E, musimy zajechać do większego miasta. Zajdziemy sobie do... A zajdźmy sobie do Uxkhal. A co? A co? Tam sprzedamy nasze towary, pójdziemy też sobie do tawerny. Mamy troszeczkę więcej pieniążków, więc myślę, że nawet będziemy mogli te denary, które teraz zainwest- dostanę w mieście, myślę, że jeżeli znajdę jakiegoś N P C w tawernie, to sobie zakupimy pierwszego N P C, który będzie chodził z nami, podróżował i będzie tutaj razem z nami miał przygody różnego rodzaju. Tak jest. Dokładnie tak.
Takie są plany. Takie mamy plany. Okej, no dobrze, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jest w ogóle turniej, możemy w sumie spróbować się zmierzyć w turnieju. Hmm, to jest turniej w Swadii, to może... No zobaczymy, spróbujemy jeszcze się w turnieju zmierzyć, a co? Ale najpierw pójdziemy na ten rynek, handlarz bronią dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć denarów. No jakoś szczególnie bogaci ci handlarze, przynajmniej w e, Swadii widzę, że nie są. Ale w kilku miejscach posprzedajemy i w zupełności nam to wystarczy. osiemset będziemy mieli już ponad tysiąc denarów, bardzo fajnie, okej. Super. E, dobrze, to chodźmy jeszcze do tej tawerny zobaczyć. Mm, o, najemne ostrze, to jest taka epicka jednostka. E, mogę ich wszystkich, kurczę, i teraz jest dylemat. Mogę, wszyscy, mogę epickie jednostki na samym początku gry zamówić, najemne ostrze. E, za tysiąc sto dwadzieścia osiem. Mogę wziąć Jeremeusa, on chyba był z tego co pamiętam lekarzem, medykiem on chyba był. E, no dobrze. Sprzedajmy tych więźniów. Okej, ci troszeczkę więcej są warci. Zobaczmy go. Pozdrawiam wędrowcze, być, mo być może jesteś w stanie mi pomóc, a to dlaczego? Powiem ci, ale wiedz, że jest to powieść o wielkiej, niegodziwej, z góry cię ostrzegam, jeśli masz temperament choleryka, iż może rozdrażnić cię niesprawiedliwość, która mnie spotkała. Okej, moi drodzy, nie będziemy oczywiście jego historii tutaj czytać, bo, no bo to zbyt długo by trwało. Jeremeus jest, jest w ogóle darmowy. No i teraz pytanie, czy my inwestujemy denary w turniej i, i dzięki temu mamy szansę zdobyć jeszcze więcej pieniędzy i wtedy kupimy sobie najemne ostrze. Czy wydajemy pieniądze na turniej? Możemy te pieniądze stracić i możemy nie kupić najemnych ostrz wcale. To jest ciężki dylemat, czy wydajemy pieniądze, czy nie wydajemy. Ja w ogóle chyba coś tam pomieszałem teraz, jak o tym mówiłem, no ale nieważne. Dobra, zaryzykujemy. Zróbmy sobie w ogóle sejwika kolejnego. I spróbujmy się tutaj, postawimy na siebie, ale wiecie co, to w zasadzie dwadzieścia denarów postawimy i, i spróbujmy zawalczyć, no zobaczymy. Okej. Hmm. Swadia zawsze pamiętam, że miał jedne, miała jedne z lepszych turniejów, no bo e, właśnie oni tutaj z reguły albo na kuniach górowali, e, rzadko co mieli właśnie jakieś łuki. No zobaczymy, może nam się uda wygrać naszej drużynie. Czerwona drużyna. Zobaczymy, tylko niestety jest to broń dwuręczna, no moja postać, jak widzicie, w broni dwuręcznej jakoś się nie specjalizuje. Team niebieski próbujemy tutaj zgładzić. Jak tak mogą? Team żółty walczy porządnie. Okej, no troszeczkę już mój konik oberwał. E, ogólnie tak, w tej serii będziemy również, będę chciał, żeby nasz Wajserracy e, jeździł na pięknym, białym rumaku. Będzie to piękny, biały rumak, e, więc postaramy się również taki niewielkie zadanko, jeżeli chodzi o tą serię. Postaramy się e, u jakiegoś handlarza znaleźć pięknego, białego rumaka. Nie będziemy mieli w tej serii konia bitewnego, tylko weźmiemy jakiegoś rumaka, który będzie za to bardzo szybki. Nie będzie on miał może dużo punktów pancerza, No kurde. Ale będzie za to bardzo szybkim. A mobilność w Mount and Blade'zie to jest, to jest dobra rzecz. Ale mnie obijają mocno. O, w ogóle mój team już potupadł. Większość to jest team niebieski. <gasps> Jesus. O mój Boże, chyba przegramy. Nie. Dobra, są zajęci. Dawaj, Wajserracy! Dobra, pokonany. Ej, bo ja jestem na jednego strzała. Wiecie co? Najlepiej to by było zrobić taki myk. Zejdźmy szybko z tego konia. Wajserr, dawaj, dawaj, Wajserracy. Tarcza. Miecz ćwiczebny, okej, dobra. Teraz będzie nam troszeczkę łatwiej, tak mi się wydaje. Zobaczymy. No na pewno będziemy szybciej uderzać. Okej, on w ogóle nie może się obrócić. No, może. Konik mi oberwał. Dobra, padł. Super. E, oni się poblokowali. Gałgany w, w tłumie koni. Dobra, wygramy chyba pierwszą rundę. Chyba wygramy pierwszą rundę. To chyba jest w ogóle jakaś... Tak, kobieta. Widzę, że ma piersi chyba. Tak, kobieta nawet jęczy, okej. Jak zaraz ja z kobietą przegram, to by było dopiero smutne. O mój Boże, jakbym z kobietą przegrał. <gasps> Uuu, siostra miecza. No, to by było troszeczkę smutne. Dobra, pierwszej... Połowa sukcesu jest. Zostało trzydziestu dwóch uczestników, cztery drużyny. Z sześciu walczących się składają. Dobrze, okej. Okay. pięćdziesiąt denarów. Jesus, jak my to stracimy, będzie mi tak smutno. To są niby małe pieniądze, ale to jest początek gry, pamiętajcie, więc... Może być różnie. Dobra, dalej Team Red. Dalej pełno uczestników właśnie. Znowu w ogóle broń dwuręczna. Ajajaj, będziemy musieli jakiegoś wroga oskubać. Z broń... Z broni jednoręcznej znowu. Pytanie, czy nam się uda. Tego bym tutaj zabił z chęcią. Dobra, o, okej, tylko że strasznie jeszcze dużo wrogów. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Tarczę. Kurde, nie mogę celować. No już tak blisko. Dawaj. Jest, mamy, dobra, super. Okej, nikt się mną nie zainteresował. Okej, oberwał. czterdzieści sześć punktów obrażeń dla konika. Ładnie. No, znowu tylko jedna osoba w moim teamie została. Ajajaj. Powiem wam, że ten nasz team czerwony ma słabych uczestników. Może Jeremeus nawet walczy z nami? Ha, jest to całkiem możliwe. I dlatego może w pierdziel dostajemy. Może Jeremeus tutaj zaniża poziom naszego teamu. Ała, jak mnie sieknął mocno. No jednak broń dwuręczna to dwuręczna. Jak sieknie, no to powoli, ale jak sieknie już, to jest nieciekawie. Dobra, koń. Okej, jak już nie ma konia, to już troszeczkę prościej powinno być. W teorii przynajmniej. Okej. No zobaczymy, może nawet nam się w drugim odcinku uda y, turniej wygrać i będzie wtedy cała sława o Wajserracym y, wojowniku, który nadchodzi. Oj, nawet sobie nas, na, nasz ten poradził. Na ostrzał nas. A nie, to, to jakiś inny był. Ale poradziliśmy sobie, super. Dobrze.
sto denarów, Jesus. Jak my to przegramy? <gasps> Już jest mało w ogóle zawodników. Teraz jesteśmy w zielonym teamie. Dobra, oberwała siostra miecza. O, ała, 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 ała. Zablokowałem się. Dajcie mi... <laughs> To było brutalne, przepraszam bardzo. Dajcie mi broń jednoręczną, gałgany. Dawaj. Broń jednoręczną, kobietę kolejną stukli. Kurczę, ten z tą jednoręczną bronią będzie... Ale jeszcze tutaj nasi zostali ładnie. Eee, może to wygramy. Ten z tą bronią jednoręczną będzie troszeczkę nas siekał. O kurde, tu jest jakaś silna kobieta. Dwóch na dwóch, moi drodzy, zostało. Tylko że on nie ma konia, więc troszeczkę ciężej ma. No, manewrujemy to jak się tylko da. Okej, ten też już nie ma konia, więc połowa sukcesu. Ale się zacnie broni. Dobra. Okej, jest, dwóch na jednego. Easy. Easy win będzie. Dobra, pięknie. Super. Okej, sto denarów leci znowu. Okej, swadiańskie turnieje są spoko, bo widzę, że nie zawierają wcale łuków, bo ja ogólnie powiem wam, że nienawidzę turniejów. Najgorsze turnieje są Kergitów, bo Kergici to wiecie, jest frakcja koczownicza. Oni tam górują z tej kawalerii szybkiej, lekkiej, z łukami i ogólnie ich armie są strasznie bardzo upierdliwe, no ale też przez to silne, że mają tyle łuczników i są tak bardzo mobilni. No i tam u Kergitów turnieje zawsze sprowadzają się do łuków. A zawsze, pamiętam, że jak ja grałem w turnieje, gdzie były łuki, zawsze przegrywałem, zawsze i to w pierwszej rundzie już od razu. Naprawdę, turnieje z łukami są bardzo ciężkie. No dobrze, team niebieski, okej, chyba wygramy ten turniej, przy dobrych wiatrach wygramy. Zobaczymy, z jakim mistrzem my to jeszcze zawalczymy, no bo to jest dosyć ciekawe. Okej, obrywa ładnie. Ej, gdzie dwóch na jednego? Halo, halo! Proszę mi mojego zostawić. No i pięknie, kurde, ale mam dobry team. No, super. Kurczę, jakbyśmy teraz przegrali, to bym się chyba popłakał. Normalnie bym się chyba popłakał, te całe pieniądze byśmy stracili. A mamy szansę chyba wygrać ponad dwa tysiące denarów, o ile się nie mylę. A, na samym początku gry to jest, kurde, powiem wam, że bogactwo. Dosłownie bogactwo. Okej, wow. Koniec? Jest! Moi drodzy, oficjalnie wygraliśmy turniej Wuxhall. Przepełnia nas duma, a tłum skanduje twoje imię. Krzyczą Wajserracy! Wajserracy! Oprócz honoru i sławy zdobywasz również nagrodę w wysokości dwustu denarów. Co więcej, wygrywasz dwa tysiące czterysta czterdzieści denarów. Jakbym od samego początku sto denarów postawił na siebie, to miał chyba ponad trzy tysiące.
No ale cóż, miasto troszeczkę już bardziej mnie e, lubi. Dzięki temu mamy dwa tysiące denarów. Ile mamy miejsca? Dobra, zrobimy szał zakupowy. Idziemy do tej tawerny i weźmiemy sobie te najemne ostrza. A, co się będziemy? Zarobiliśmy dużo pieniążków, zasłużyliśmy na to. Dokładnie tak. Okej, ja jestem bardzo zadowolony z przebiegu tego odcinka. Mam nadzieję, Luiska, że wy też. To jest najwyższy czas, żebyśmy się pożegnali. Mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór przy tym odcinku również bardzo dobrze spędziliście. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ łapki w górę bardzo motywują. Bardzo, bardzo motywują. Jak będzie dużo łapek w górę, to będą cały czas w zasadzie codziennie odcinki, co każdy wieczór. I zapiszcie jakiś komentarz, ponieważ wtedy kanał leci do góry, jest lepiej pozycjonowany, więcej osób trafia na tą serię Wajserracego i będzie dosyć ciekawie. Dziękuję Luiska za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, hej, na razie.